Kompletacja jednostopniowa do nośnika nierejestrowanego.
System P P Mag realizuje kompletację dokumentów na kilka sposobów. Pierwszym i najprostszym jest kompletacja jednostopniowa z nośnikiem nierejestrowanym. Kompletację jednostopniową na nośniku nierejestrowanym rozpoczynamy kliknięciem przycisku Rozpocznij proces. Na ekranie urządzenia pojawia się lista produktów, które należy zebrać. Kolektor precyzyjnie prowadzi operatora do odpowiedniego miejsca, pokazując dokładną lokalizację oraz szczegóły dotyczące produktu. Operator skanuje kod kreskowy produktu. Po potwierdzeniu zgodności produktu magazynier umieszcza towar w koszyku, choć częściej od razu w kartonie, w którym zostanie on wysłany. Gdy wszystkie produkty z danego zamówienia zostaną zeskanowane, kolektor informuje o zakończeniu kompletacji. Z tego miejsca magazynier może wydrukować etykietę dokumentu lub przejść do generowania etykiety kurierskiej. Status kompletacji jest przekazywany do panelu zarządzania oraz do E R P w czasie rzeczywistym. Pracownicy biura, działu obsługi klienta czy działu handlowego mają natychmiastowy wgląd w postęp realizacji zamówień.